Roman Młodkowski, witam bardzo serdecznie. To znowu Biznesmania, program, w którym staramy się zrozumieć fenomen startupów i ludzi, którzy je tworzą. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj naszymi bohaterami są Piotr Gniadzik, dyrektor zarządzający, i Przemysław Kuśmierek, prezes zarządu w ommi kropka i o. Witam Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy serdecznie.
No i od razu wyjaśniam Państwu, że jeśli te nazwiska wydają się Wam skądś znajome i myślicie sobie zaraz, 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 ale był taki startup migam kropka org, to to wrażenie, że skądś już Was nasi widzowie mogą znać, jest całkowicie uzasadnione.
Tak, tak. Jak najbardziej potwierdzamy. Przy czym Migam dalej istnieje.
Dalej istnieje, co, co widać w tle e, e, za tobą, Przemku. E, no to powiedzcie mi e, najpierw, co robi w takim razie ommi kropka i o, które wraz z wami jest bohaterem dzisiejszego programu. Na czym polega produkt tego startupu?
To, to może ja. ommi kropka i o jest rozwiązaniem, takim systemem naszym autorskim, który ma zrewolucjonizować e-commerce. W zasadzie ta, te, ta rewolucja w e-commerce już się rozpoczęła wiele miesięcy temu. Chyba takim pierwszym momentem, kiedy to, ta rewolucja nastąpiła, to był początek pandemii, czyli <clears throat> czegoś, co w ogóle zmieniło zachowania konsumentów, ale też spowodowało, że konsumenci zaczęli mieć bardzo dużą potrzebę kontaktu zdalnego. I w naszym rozwiązaniu my taki kontakt zdalny zapewniamy, to znaczy, że klient wciskając na, w dowolnej przestrzeni internetowej call to action połącz teraz, może w dziesięć minut połączyć się z doradcą produktowym czy ze sprzedawcą i w prostym, intuicyjnym procesie załatwić cały, cały zakup online. I to jest chyba coś, co dzisiaj odpowiada na taką główną potrzebę klientów i współczesnego świata, żeby spokojnie ze swojej kanapy w domu cały proces taki zakupowy przejść.
No dobrze, ale pozwólcie, że wyrażę kilka wątpliwości, bo mm, właściwie na każdej stronie, która coś mi oferuje, e, załatwianie jakiejś sprawy albo kupowanie czegoś gdzieś tam w prawym dolnym, a chociaż ostatnio też się zaczęły pojawiać w lewym dolnym rogu takie dymki, jak się na niego kliknie, to tam jakiś się otwiera okienko i coś tam można napisać i często jakaś druga strona odpisuje, po jakimś czasie przerzuca do prawdziwego człowieka, bo tak na początek to są jakieś takie tylko boty, czyli takie algorytmowe historie. To jaka jest różnica między tym, co wy dostarczacie, a tym, co na rynku w zasadzie znane jest już od dobrych kilku lat?
No, bardzo lubimy wątpliwości i w zasadzie budując całe nasze rozwiązanie, staraliśmy się po kolei, krok po kroku te wątpliwości jakoś tam rozwiewać. No, <clears throat> oczywiście my nie wymyśliliśmy e-commerce'u. Ten e-commerce powstał wiele lat temu i, i są bardzo duzi gracze jak Amazon i Google, które, które się tam mocno zrewolucjonizowały ten kanał. Natomiast <clears throat> to, co my, my w naszym kanale proponujemy, to jest jakby przejście przez klienta całej ścieżki zakupowej od poznania oferty po identyfikację tożsamości, po podpisanie umowy w trakcie jednego spotkania. I to jest już pewna rewolucja, ponieważ jak zauważyłeś, w, na wielu stronach internetowych naszych klientów znajdujemy takie cząstkowe rozwiązania, czyli na przykład kontakt, szybki kontakt przy pomocy czatu, ale jeżeli my klikniemy w czat, to się okazuje, że tam możemy wymienić z konsultantem dość proste informacje, natomiast jeżeli chcemy przejść do zakupu, to już konsultant odsyła nas do innych procesów. Czyli mówi albo zapraszamy do salonu, albo prosimy do naszego sklepu internetowego. Jest, my staramy się cały proces zakupowy przeprowadzić w trakcie jednej rozmowy. I to jest to, co jest rewolucyjne w, w, we współczesnym e-commerce.
No. Dobrze, a robicie to w taki sposób, że wasze A I jest bardziej inteligentne niż ich A I, czy macie jakąś rzeszę ludzi, którzy gdzieś tam siedzą i odpowiadają na pytania, bo są przeszkoleni w ofercie danej współpracującej z wami firmy, czy, czy jaka jest tam tajemnica w środku?
To może ja bym coś powiedział, jeżeli pozwolicie. Tak naprawdę to, co my staramy się zrobić, to, to odwzorować ten proces, w którym normalnie przychodziliśmy do sklepu, rozmawialiśmy z doradcą. Jeżeli chciałem kupić pralkę, a na nich się nie znam, to zawsze musiałem z kimś o tym porozmawiać. I to, co my robimy, to jest tak naprawdę przywrócenie człowieka do sprzedaży online'owej. Ciągle po drugiej stronie odbierze połączenie pracownik nasz, naszego klienta, czyli jeżeli normalnie wchodziliśmy do sklepu, kupowaliśmy te odkurzacze, dzisiaj nie możemy iść do tego sklepu, ale na tych odkurzaczach niespecjalnie się znamy, no to to, co my dajemy, to, to dalej ten pracownik sklepu odbierze to połączenie, To, i, to pracownik tego sklepu może z nami porozmawiać, może pokazać ten odkurzacz, bo jest w sklepie, tylko w tym sklepie fizycznym nie ma klienta, ten klient jest w przestrzeni online'owej i myślę, że to jest naszą największą e, wartością, ponieważ po drugiej stronie na backendzie jest bardzo duża logika contact centerowa. Jeżeli mamy pięćset, tysiąc trzysta agentów, trzystu sprzedawców, chcemy, chcemy tym w jakiś rozsądny sposób za, zarządzić, to jest dokładnie nasze rozwiązanie. I tak, takie, takie sformułowanie, że rzeczywiście znowu w sprzedaży mamy do, do czynienia z człowiekiem, to, je, to jesteśmy my. Nasze rozwiązanie też nie jest wszędzie potrzebne. Jeżeli jesteśmy w stanie coś sami wyklikać, to produkt jest prosty, powtarzalny, to nie ma sensu wdrażać naszego oprogramowania czy, czy rozwiązania. Ale jeżeli istnieje potrzeba porozmawiania, dopytania, konsultacji, zobaczenia, dotknięcia czegokolwiek, gdzie po drugiej stronie powinien być człowiek, to wtedy, wtedy my wchodzimy cali na biało i mając z tyłu gdzieś nasze doświadczenie w obsłudze klientów, również głuchych, ilość połączeń, setki tysięcy połączeń, które zrobiliśmy do tej pory, pozwoliły nam trochę inaczej popatrzeć na, na same procesy, które się dzieją u klienta. I, i uważam, że my, uważam, że to jest właśnie no, tą naszą wartością.
Wiecie co, bo ja was tak dopytuję, bo nie mam wątpliwości, czy kupując, Piotr, to chyba ty użyłeś przykładu odkurzacza, że kupując odkurzacz potrzebuję porozmawiać z kimś, kto wytłumaczy mi, dlaczego jest dziesięć odkurzaczy w ofercie i one się różnią cenami, mogą podobnie wyglądać, na przykład dwa, ale jeden jest dużo droższy i co kupię, kiedy ten droższy będę kupował, w sensie co więcej. Nie mam wątpliwości, to jest bardzo potrzebne. Pytanie brzmi, czy to jest tak, że w sklepie, do którego trafiam przez internet, w tym online'owym modelu jest po prostu sprzedawca i on jest wyposażony, nie wiem, w jakąś kamerkę, w jakiś system, jest w stanie chodzić po tym sklepie, czy jest w stanie ze, ze mną rozmawiać. Co musi mieć wasz klient, w sensie firmy, która sprzedaje przez internet, żeby skorzystać z usług ommi kropka i o?
To, y, nasz klient potrzebuje w zasadzie y, y, urządzenia z kamerą i mikrofonem podłączonego do internetu. Oczywiście dla komfortu obsługi klientów y, lepiej będzie, jeżeli sprzedawca będzie zalogowany na, na komputerze, no bo ma większy ekran y, i, i większe możliwości y, przy obsłudze klienta. Natomiast y, wystarczy zwykły smartfon z w miarę nowym systemem operacyjnym, żeby przejąć obraz z naszego systemu i spokojnie po sklepie chodząc poka- pokazywać jakieś produkty klientowi, czyli w zasadzie zrobić taki showroom online'owy. I <clears throat> nasi klienci wykorzystują tego typu funkcje w przeróżnych w przeróżnych produktach i branżach, począwszy od pokazywania mebli, co wydaje się, że, że klient musi dotknąć jakby mebla, tak, i poczuć jakby, nie wiem, materiał, jego strukturę. Okazuje się, że <clears throat> dzisiaj jednak klienci preferują wygodę zakupów nad takie detale w postaci zapachu skóry, jak, jak kiedyś myśleliśmy.
Mhm.
Również branża samochodowa bo, sięga po tego typu rozwiązania i też stara się odzwierciedlić różnego rodzaju takie ścieżki klientów, korzystając z najprostszych codziennych urządzeń, czyli smartfon, tablet i komputer z kamerą.
Okej, tak rozmawiamy o tych technologicznych aspektach, bo przy okazji e, de, uczymy się rozumieć koncepty biznesowe, które stoją za różnymi startupowymi pomysłami. Ja ciekaw jestem, jak komunikujecie e, usługi tego swojego startupu, do kogo uderzacie i jak to tłumaczyć? Czy to jest, czy jesteście bardziej właśnie dla sprzedawców, czy jesteście bardziej dla kupujących?
W sumie historycznie to my umiemy pracować z dużymi. Nasz model to jest B dwa B dwa C tak naprawdę. My dostarczamy rozwiązanie, które gdzieś jest wykorzystywane później w procesach u naszych klientów, które idzie dalej. Więc podeszliśmy do, do tego tematu w ten sposób. Robimy rozwiązanie, robimy pierwsze, drugie wdrożenie, pozyskujemy kilku klientów, co się właśnie wydarzyło, zbieramy feedback. W tej chwili jesteśmy pewni, że to nasze rozwiązanie rzeczywiście dobrze działa. Wskaźniki konwersji są często aż nie do wiary, jak, jak wysokie, że, że rzeczywiście to, to narzędzie ma sens i to jest dopiero moment, kiedy wychodzi pomiędzy piętnaście a siedemnaście procent.
Czyli jak wysokie? To bardzo wysokie, bo normalnie konwersja w internecie, czyli przemiana kogoś, kto się zainteresował, w kogoś, kto kupił, na poziomie trzech procent jest dużym sukcesem.
Taki wskaźnik, no tak, tak, tak. No tutaj nie mamy bardzo dużej grupy naszych klientów, mamy, ale mamy klientów i, i to jest na setkach połączeń. Rzeczywiście statystycznie na sto połączeń piętnaście z nich kończyły się zakupem, więc to jest naprawdę bardzo duży wskaźnik.
Hmm. I teraz, i teraz jest taka, taka sytuacja, że macie ten startup, macie tę technologię, przyszliście do dużego e-commerce'owego czy, czy tradycyjnego sprzedawcy z nogą e-commerce'ową i mówicie mu, mamy dla ciebie świetne rozwiązanie. A jak to formułujecie i co on wam odpowiada, o to zapytam was po krótkiej przerwie.
Jasne.
Za moment Biznesmania wraca na ekran.
Oglądacie Biznesmanię w Biznes dwadzieścia cztery, program poświęcony fenomenowi startupów. Naszymi gośćmi i bohaterami są Piotr Gniadzik, dyrektor zarządzający ommi kropka i o i Przemysław Kuśmierek, prezes zarządu ommi kropka i o. No i oczywiście już ustaliliśmy na samym początku programu, że są dosyć znanymi startuperami, bo uruchomili sławny polski startup, jakim jest migam kropka org, do którego być może za chwilę nawiążemy, ale przed przerwą obiecałem, że porozmawiamy o takim bardzo trudnym dla wszystkich startuperów momencie, kiedy jest już coś zrobione, można to zacząć komercjalizować, no i przychodzimy do potencjalnego dużego partnera, który ma korzystać z naszych usług i mówimy mu: słuchaj, masz, mamy świetne rozwiązanie dla ciebie, masz jedyną na świecie szansę, żeby zmienić swój biznes. No ale to nigdy nie jest takie proste, jak przy zadawaniu pytania w telewizji, więc ciekaw jestem, jak, jak do tego podchodziliście, podchodzicie, jak, jak zdobywacie nowych klientów, jak im opowiadacie o tym biznesie swoim.
No to, to oczywiście nie, to jest trudne, to nie, ponieważ żyjemy w czasach, kiedy rozwiązań dostarczanych przez firmy, startupy i też dużych graczy jest na rynku bardzo dużo, w związku z tym zawsze jest tak, że jak my przychodzimy do klienta i, i mówimy, mamy wspaniałe rozwiązanie, no to spotykamy się z podobnymi pytaniami, które ty zadałeś na początku, czyli a czym to się różni od czatu, a czym to się różni od Skype'a, czym to się różni od obecnych rozwiązań. I oczywiście no, nauczyliśmy się w tym procesie sprzedaży pokazywać klientom rozwiązanie w taki sposób, żeby, żeby te pytania już na etapie prezentacji wszystkie zniknęły i zostały wątpliwości rozwiane. My wypracowaliśmy sobie taki model, który chyba jest najlepszym modelem dla naszej branży, żeby jeżeli idziemy do klienta i mówimy, mamy bardzo fajne narzędzie do sprzedaży w online, to w zasadzie powinniśmy nasze narzędzie sprzedawać z wykorzystaniem naszego narzędzia. I my rzeczywiście doszliśmy dzisiaj do takiego modelu, w którym umawiamy klienta na prezentację. Ta prezentacja bardzo rzadko trwa dłużej niż trzydzieści minut i podczas tej prezentacji jesteśmy w stanie pokazać cały system i jeszcze odpowiedzieć na wszystkie pytania klienta, co też pokazuje, jak efektywny może być taki kanał, który, który my stworzyliśmy. Ale też nie ukrywam, że nam bardzo pomaga nasza historia z Migam, ponieważ jesteśmy rozpoznawalnym startupem na rynku, też klienci nas cenią, pracujemy z bardzo dużymi markami i też to jest taka wiarygodność nasza, że od wielu lat już jesteśmy na rynku, radzimy sobie, pracujemy w bardzo otwartym modelu i bardzo sprawnie. Taki mamy też nasz cały zespół, klienci to bardzo doceniają i zawsze
Czyli rozumiem, że Rozumiem, że to jest po prostu tak, że trochę budujecie na fundamencie, którym, który zbudowaliście wcześniej, tworząc Migam, czyli startup, który umożliwia osobom, które nie słyszą, porozumiewanie się przez środki telekomunikacyjne, na przykład, a inaczej właśnie, kupić na przykład bilet kolejowy, porozumiewając się z kasjerem w oparciu o, w oparciu o Migam, tak? Dzięki temu interfejsowi, gdzie ktoś widząc, tak, potem może, może odpowiedzieć, czy, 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 czy powiedzieć kasjerowi, co ma, co ma, jaki bilet ma wydać, tak, już sprowadzając rzecz do najbardziej operacyjnego poziomu. No więc pozostaje pytanie, czy gdybyście nie mieli Migam, to by wam się udało, czy, czy byłoby wam dużo trudniej budować Ommi, czy... Bo to jest też kwestia pomysłu.
To może...
Skąd się ten pomysł, Przemku, wziął? Ty mniej mówisz, więc będę cię teraz tak namawiał, żebyś się zaktywizował.
Jasne. E, więc w Migam z wideo mamy generalnie wspólnego od około dziewięciu lat. Od pięciu lat robimy to dobrze. W Migam mamy czwarty system do wideo połączeń. Pierwszy był kupiony z rynku, drugi ktoś nam napisał, trzeci napisaliśmy na pół z Software House'a, na czwarty mamy totalnie w stu procentach in-house'owo zrobiony w Migam. Więc cała historia tworzenia domów dla siebie to na trzecim już były dla nas, tak? A teraz zrobiliśmy czwarty dla sąsiadów. I to jest dokładnie ta historia. Przez to, że my o wideo od dawna rozmawiamy. Chodziliśmy dwa lata temu po różnych branżach i mówiliśmy, zobaczcie, wideo może będzie fajne dla, dla was do procesów, to wszyscy zasadniczo pukali się w czoło i mówili, hej, e, świat nie jest gotowy na wideo. Wideo też się sprawdzi w, w, w super ekskluzywnych e, usługach bankowych jako concierge, ale wideo się nie odnajdzie, jesteśmy za wcześnie. Tak? No i przyszedł koronawirus i okazało się, że wszystkie nasze dzieci pracują na wideo, do lekarza idziemy przez wideo, rozmawiamy z zespołem przez wideo i, i tak z dziesięć lat nadrobiliśmy tej, tego gapu technologicznego i dzisiaj nikt nie mówi, czy da się przez wideo.
No tak.
To wideo weszło z, z butami do naszej przestrzeni, a przez to, że my, na, my musieliśmy sobie poradzić z wideo, bo to był core naszej działalności, więc takim dość oczywistym e, kolejnym krokiem było, hej, wykorzystajmy nasze doświadczenie, nasze narzędzie, przeróbmy je trochę pod procesy biznesowe klienta i, i spróbujmy, co się stanie. I, to, i taka jest historia pierwszych naszych wdrożeń.
Jasne.
Absolutnie uważam, że bez Migam to my w ogóle byśmy Ommi nie stworzyli, bo dla Migam pierwszym klientem naszego systemu było Migam. To moi tłumacze pracują na tym systemie. Tak naprawdę sto czterdzieści naszych klientów i kilka tysięcy miejsc, gdzie jesteśmy w Polsce w Migamie, no to to jest M V P naszego rozwiązania i sami na, na tym mogliśmy się nauczyć.
I taka jest pierwsza historia tego Ommi.
Pierwsza historia. To, to, to ja rozumiem, że gdybym te, teraz zapytał was o finansowanie, to nie będziemy mieli jakiejś bardzo ekscytującej opowieści o rundach finansowania, o walczeniu, bo w gruncie rzeczy Migam, które jest od wielu lat na rynku i rozumiem, radzi sobie i zarabia, było tym sposobem na zbudowanie technologii, którą teraz komercjalizujecie po raz drugi. A co poka-
Tak, to nie jest super historia, nie, nie mamy funduszu na pokładzie, sami z własnych wygenerowanych środków i z, ze sprzedaży produktów e, stworzyliśmy nowy produkt. Dość świadomie nazwaliśmy, e, oddzieliliśmy się od marki Migam, bo jednak zbyt duże konotacje są z językiem migowym i dość długo trwało, zanim komuś powiedzieliśmy, że to nie, nie chodzi o system do tłumaczeń na język migowy, stąd e, inna nazwa, ale cała komunikacja, kolorystyka też na tym nawiązuje. No i nie ukrywam, że z tym systemem chcielibyśmy dużo szerzej wyjść niż język migowy i, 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 i polski rynek jako taki, stąd decyzja na, na jednak oddzielny branding, ale właścicielsko to jest cały czas Migam, sami za to zapłaciliśmy i, i to nie jest jeszcze chyba czas, żebyśmy szukali rundy finansowania. Mam nadzieję, że będziemy kiedyś musieli ją podnieść, ale tylko po to, żeby bardziej się skalować, a nie tworzyć produkt, który, który jest na rynku.
Strona internetowa po angielsku, w związku z tym rozumiem, że atakujecie globalny rynek, no bo ta jakby technologia jest neutralna, bo po dwóch stronach mogą być osoby, które mówią w zupełnie dowolnych językach, byle obie w tym samym. Chociaż pewnie i z tym za chwilę będzie można coś zrobić. Słuchajcie, to dużo pracy macie z tymi firmami, no bo to jak w sumie dwa startupy to jest podwójny etat. Czy to się daje jakoś w ośmiu godzinach zamknąć?
Nie. Nie, i bycie przedsiębiorcą nigdy się chyba nie, nie udawało zamknąć w, w ośmiu godzinach, ale da się, da się to pogodzić. Podzieliliśmy się trochę obowiązkami. Ja jestem bardziej w Migam, mniej w Ommi, Piotrek jest bardziej w Ommi, mniej w Migam, ale to nie, my się po prostu uzupełniamy. No ale chyba też tak to powinno wyglądać.
Po prostu w startupach czas nie płynie liniowo i chyba to jest klucz do sukcesu. Tak jak w mechanice kwantowej, także zakładamy, że czas nie jest liniowy i wtedy udaje nam się zrealizować wszystkie elementy.
A skąd czerpiecie siłę, żeby w tym nieliniowym czasie móc wkładać sto procent wysiłku przez cały czas?
No, to jest, to jest dobre pytanie. Chyba, chyba czerpiemy ją z motywacji, bo się pochodzimy z różnych środowisk takich biznesowych, ale łączy nas jednak taka, taka pasja do tego, żeby tworzyć ciekawe rzeczy i to też taka jest historia Migam, że, że Migam jest projektem, który powoduje, że każdego dnia rano człowiek wstaje, uśmiecha się w lustrze do siebie i mówi, no, no cóż, no, Jakąś tam małą cegiełkę dorzuciliśmy z pozytywną energią do wszechświata i chyba my ogólnie tak działamy, że, że staramy się dużo pozytywnej energii wokół nas generować. Ta energia później wraca do nas od klientów i, i jakoś tak razem od wielu lat, mam nadzieję jeszcze przez wiele lat, wspólnie ten, ten wózek ciągniemy. Wiele przed nami, mamy dużo pomysłów, mamy dużo energii i to na pewno nasi klienci tu mogą liczyć na, na, na dynamizm z naszej strony.
Docenią. Bardzo mi się podoba ten pomysł obiegu energii między wami i klientami, ale to jest trochę tak, że Migam zrobiliście, żeby zmienić świat na lepsze, a teraz jest czas na komercyjny projekt?
Wiesz co, ja tego nie chcę dzielić. Znaczy, prawda jest taka brutalna, że jak fajnych projektów bym nie robił, to na koniec dnia ZUS i Urząd Skarbowy nie poczekają. I żeby zmieniać świat, trzeba zarabiać pieniądze. I nie ma innej możliwości. Znaczy, z dawno temu podjęliśmy decyzję, że nie będziemy fundacją, tylko zrobimy produkt, który pozwoli generować kolejne rzeczy. I tutaj się absolutnie tego trzymamy. Więc to Migam pozwala, pozwoliło nam wyjść. Ommi jest realizowane, jasne, że gdzieś na koniec dnia chcemy mieć przychody, bo wystawiona faktura jest lekiem na większość problemów w startupie, ale to się łączy. Dzięki temu, że są dodatkowe przychody, możemy robić sporo innych rzeczy. W Migam sami utrzymujemy taką darmową infolinię od, od lat i żeby to móc robić, trzeba po prostu generować cash. Mając cash można, można robić dobre rzeczy.
Jasne. W takim razie trzymam kciuki za to, żeby obie te firmy się szybko rozwijały, dając wam ten zwrot energii, którą angażujecie, bo obie są chyba bardzo potrzebne, a przyjemnie się robi potrzebne rzeczy. Piotr Gniadzik, dyrektor zarządzający ommi kropka i o i Przemek Kuśmierek, C E O w ommi kropka i o, obaj związani również z migam kropka org. Dziękuję wam serdecznie za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję ślicznie.
A Państwa zapraszam na kolejne wydanie Biznesmanii za tydzień.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.